W dzisiejszym dniu dostaliśmy nową aktualizację i w tym odcinku przedstawię wam wszystkie nowości, które zostały dodane. A więc widzowie, mamy już aktualizację, ja już jestem w grze i słuchajcie, na samym wstępie co do samego Megazorda, jak możecie zobaczyć, tutaj dokładnie w zakładce Megazord Nagrody pojawiły się rzeczy właśnie te, które były ukryte do tej pory przed nami, czyli mamy tutaj zwykły styl. Nie wiem, czy ta pierwsza strona była dostępna, ale wydaje mi się, że raczej na pewno tak te rzeczy tutaj wyglądają, ale druga strona na sto procent nie była dostępna i tutaj mamy bardzo ciekawy styl, ale pierwsze co, e, pierwsze co to oczywiście emotka, która wygląda w ten sposób, czyli mamy tutaj Megazorda na e, tryb bojowy małego Zorda. Słuchajcie, no coś takiego tutaj jest. Następnie mamy oczywiście malowanie do broni, mamy tutaj ikonę sztandaru, która wygląda w ten sposób. Następnie graffiti, zbierak, który jest e, bardzo duży i sam Megazord, którego macie dokładnie w tym miejscu. Dajcie znać, jak wam się to wszystko podoba. I słuchajcie, przechodzimy do aktualizacji, bo jest ona naprawdę dzisiaj bardzo duża. I słuchajcie, sprawa jeszcze wygląda w ten sposób, że dokładnie o godzinie piętnastej będę miał dostęp do y, trybu, on się nazywa Delulu i słuchajcie, ten tryb będzie to nowy tryb, który będzie tylko dostępny na tą chwilę dla twórców i dzisiaj o godzinie piętnastej ten tryb będzie już możliwy do zagrania. Tutaj będziemy mieli włączony właśnie mm, tryb taki, w którym będziemy mogli rozmawiać między sobą. Jak to wszystko będzie wyglądać, mogę wam pokazać na streamie, więc napiszcie w komentarzu stream i dzisiaj odpalę właśnie streama mm, z tego trybu, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Także tutaj jeszcze taka mała informacja, że dzisiaj prawdopodobnie będzie streamek. Piszcie w komentarzu stream, to na pewno go odpalę. Zacznijmy od nieco dużej ciekawostki, ponieważ na trybie Blitz dostaliśmy kolejne bardzo szalone itemy i co ciekawe, dostaliśmy nowego mitycznego spaza, którego za chwilę postaram się znaleźć i on prawdopodobnie będzie leciał nam właśnie z lamy, ze złotej lamy. Tylko pytanie, czy tak na pewno będzie, czy on czasami nie chowa się tutaj gdzieś w tych skrzyniach. Ale podobno mamy nowego mitycznego spaza, co jest dosyć ciekawe. Podobno mamy również dodane rękawice Starka, których chyba nie było we wcześniejszej aktualizacji, więc to są na pewno dwa nowe przedmioty, które są aktualnie dostępne. I co ciekawe, za chwilę powinna pojawić się złota lama, o ile Epic Games zrobił to właśnie w ten sposób. Dobra, otwieramy lamę. Co ciekawe, ona jest srebrna, więc nie wiem, czy tutaj będziemy mieli spaza, no nie, nie tym razem. Okej, tutaj jest kolejna mityczna pompa, co ciekawe, ale nie ma tej, która powinna być. Słuchajcie, dosyć długo tego szukałem, ale faktycznie tak, mamy tutaj mitycznego spaza, który wygląda dokładnie tak i nazywa się on Strzelba, pompka, blitz. Także no jest to dosyć ciekawe. Zobaczmy jeszcze tutaj na obrażenia sto czterdzieści cztery. No niestety nie mam tego na kim przetestować, ale w dodatku znalazłem jeszcze rękawice. Także słuchajcie, no jest pompka. Jestem ciekaw, czy ona bije na strzała. Wydaje mi się, że na pewno. Także mamy mitycznego spaza na blitzie. Tak, znowu na blitzie. I mamy e, właśnie ten promień, którego dosyć długo w grze nie było. Także przejdźmy teraz do Battle Royale. Słuchajcie, muszę wam jeszcze pokazać jedną rzecz na O G, ponieważ na O G mamy coś ciekawego i pojawił się czerwony księżyc. No wiecie, księżyc był oczywiście taki, jaki był. Teraz został zmieniony na czerwony i co ciekawe, tutaj zaraz w okolicy bunkra mamy jeszcze jedną bardzo ważną zmianę. W sensie taką zmianę, która znowu nam zwiastuje to, co za niedługo się wydarzy. Jak wiecie, w tym sezonie kostka jest czerwona, dokładnie gdzieś ona już tam zmierza do Loot Lake'a i mamy dostać event Loot Lake'owy, w sensie zanurzenie się kostki właśnie w Loot Lake'u, ale tutaj właśnie mamy kolejny znak, że znowu coś się dzieje i chodzi tutaj o bunkier, ponieważ jak i księżyc mieliśmy czerwony, to teraz podobno z bunkra mamy nowe czerwone światło. Zobaczmy, czy faktycznie tak jest, także zalatuję tutaj i ej, dokładnie tak, mamy tutaj bunkier, który już, no jak wiecie, dosyć dawno temu pierwszy raz pojawił się w grze, bo on w sumie na samym początku i mamy tutaj czerwone światło, więc to wszystko zwiastuje właśnie to, co wydarzy się z kostką, że prawdopodobnie za niedługo znowu dostaniemy ten mini event, także to tak w ramach ciekawostki. Widzowie, jak widzicie, ja już jestem na wyspie startowej i słuchajcie, od razu wam mówię, dzisiaj mamy naprawdę kilka szalonych zmian, ponieważ jak zaraz skoczymy sobie do Battlebusa, to jak odpalę dokładnie mapę, okazuje się, że nie ma robali. Taką informację znalazłem, że robali, że robale zostały usunięte z mapy, tylko pytanie, czy na pewno. Dlatego, że słuchajcie, my ogólnie, żeby wykonać pewne zadanie, musimy robale likwidować. Także słuchajcie, ja żeby to sprawdzić, lecę dokładnie na to miejsce i już na samym wstępie możecie zobaczyć, że jest to prawdopodobnie tylko i wyłącznie błąd. Dlaczego? Dlatego, że mamy pewne zadanie, w którym musimy likwidować robale, ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę, więc pierwsze co, słuchajcie, pierwsze co, yy, sprawdźmy, czy te robale faktycznie są, bo jak widać po minimapie tych robali yy, nie ma, yy, tak jak nie ma lutu yy, z tych wszystkich gniazd. Słuchajcie, nie wiem dlaczego Epic Games postanowił osłabić te gniazda, bo wcześniej mieliśmy z tego jakiekolwiek itemy, a teraz no nie wylatuje dosłownie Dosłownie nic. Tutaj kolega sobie zniszczył sam prawdopodobnie swoje gniazdo, więc pozdrawiam. Słuchajcie, zabieram itemki i e, przyzwijmy robala. Czy on na pewno jest? Moim zdaniem jest, dlatego że no jest on, e, te robale, te królowe, te wielkie robale są w zadaniu. Zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi. Także zobaczmy, czy to jest tylko i wyłącznie błąd na mapie, więc ja tutaj wszystko to likwiduję i zobaczymy za chwilę, zaraz dostaniemy odpowiedź na pytanie, czy coś z tego leci, czy medale powróciły i tak dalej, i tak dalej, więc ja to wszystko eliminuję. Zabieram sobie tutaj również tą łapkę, rozwalmy jeszcze tutaj te gniazda.
O, i słyszycie, robal jest, także zaraz go zlikwidujemy, e, także jeszcze to możemy rozwalić i prawdopodobnie robal powinien się pojawić. Więc jak widzicie, zostały one usunięte z minimapy, ale to tak naprawdę e, wszystko. Także rozwalmy go jeszcze, zobaczymy, czy e, mamy medalion. A! Teraz nie wyświetla się medalion! Słuchajcie, Epic usunął medaliony. O, i zobaczcie, u, likwiduj królowe, żeby tutaj, no właśnie, zaraz do tego przejdziemy. Także mamy A i A będzie nam potrzebne do tego, żeby uzyskać nową broń Power Rangers, ponieważ to właśnie tam możemy ją uzyskać. Także jak widzicie, medali nie ma. Medale dalej są wycofane z gry. Naprawdę, widzowie, nie rozumiem tych wszystkich decyzji ostatnich, które się dzieją, ale mamy na sto procent dodany nowy blaster Power Rangersów i ogólnie jak sobie teraz odpalimy mapkę, no to również nie mamy tutaj Megazorda, który prawdopodobnie wydaje mi się, że powinien się zrespić w pierwszej strefie, ale Megazorda na tą chwilę jeszcze nie ma w grze. Zobaczymy, bo z tym różnie bywa, bo jak wejdziemy sobie tutaj w zadania, no to wygląda na to, że zadanie społeczności nie jest jeszcze do końca zrobione. Jak widzicie, mamy tutaj likwiduj królowe, właśnie o tym zadaniu mówiłem. Likwiduj królowe, aby pomóc przyzwać czerwonego Power Rangersa. Także słuchajcie, to jeszcze jest do wykonania, ale ja tutaj zostaję w grze i zaraz zobaczymy, czy faktycznie tak to działa. I przejdziemy sobie teraz dokładnie w to miejsce, ponieważ w tym miejscu, nie wiem, czy to będzie w każdym bunkrze, ale powinniśmy mieć po pierwsze właśnie nowy karabin, ten blasterowy Power Rangers i być może zostały dodane jakieś egzotyki, bo też znalazłem informację o tym, że albo na tym trybie, albo na trybie O G zostały dodane dwie egzotyczne stare bronie. Tylko czy tak faktycznie jest? Zaraz odpowiemy sobie na to pytanie. Mówi się również o tym, że w grze mają pojawić się zrzuty, które będą wyglądały jak meteoryty. I mamy dostać takie meteoryty spadające na ziemię i je będziemy otwierać. Pytanie, czy to czasami nie będzie te, w ten sposób właśnie przyzywać yy, Megazorda, ale to zaraz wszystko sprawdzimy. Przejdźmy sobie teraz dokładnie w to miejsce i yy, sprawdźmy ten nowy Power Rangersowy blaster, ponieważ w każdym bunkrze możecie znaleźć właśnie taką mityczną broń. No, także czekamy, otwieramy i zobaczymy, czy nie mamy tutaj jeszcze y, jakichś innych nowości. I słuchajcie, na samym wstępie mamy tutaj e, no, ten sam egzotyk, który już był, więc wygląda na to, że egzotyków w grze nowych nie ma, ale czekajcie, bo ja tutaj... Dobra, jest, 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 nie zauważyłem tego, ale mamy tutaj do odebrania, jest to dokładnie, czekajcie, ostrzomiotacz, ostrzomiotacz, tak nazywa się ta broń. I pistolet z dwoma trybami, można nim szybko strzelać z biodra lub wystrzeliwać potężne wybuchowe serie podczas celowania. I to jest, co ciekawe, mityczne. Tu oczywiście mamy nalot, który mieliśmy już do tej pory.
Zobaczmy, czy czasami nam nie wyleci jeszcze coś innego z tych zrzucików. No wygląda na to, że niestety nie. Także słuchajcie, ja odbieram teraz ym, właśnie tego mityka i zaraz sprawdzimy dokładnie, jak on działa. Ej, ej, on się faktycznie ładuje. Widzowie, zanim jeszcze przejdę do testu tej nowej mitycznej broni, to chcę wam powiedzieć tyle, że Epic Games ma wprowadzić do sklepu nowe buty we współpracy z Soniciem. Także mamy dostać jakieś buty Sonika, co ciekawe. I to nie wszystko, ponieważ za niedługo będziemy mieli ósme urodziny Fortnite'a i mamy dostać nową flarę, nowe prezenty. Także te itemki również wkrótce mają pojawić się w grze. I zanim jeszcze to przetestuję, chcę wam powiedzieć tyle, że jak tylko pojawi się Megazord, a on się pojawi za dokładnie siedemnaście procent, więc nie wiem, czy to będzie po południu, czy to będzie wieczorem i tak dalej, i tak dalej. Ale jak tylko to się pojawi, jeśli, jeśli będziemy mogli się w tego Megazorda zamienić, film oczywiście z tego wszystkiego dodam, więc subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby tego nie pominąć. Także no nic, zobaczmy jak, także no nic, zobaczmy jak to wszystko działa, także trzydzieści dziewięć. Ej, to jest naprawdę mega dużo. W to też bije trzydzieści dziewięć, w głowę siedemdziesiąt osiem, czekajcie, sześćdziesiąt osiem w głowę. Tylko pytanie, czy ja nie stoję za daleko. Czekajcie, tra... Oj, no chodź tutaj, sześćdziesiąt... Dobra, sześćdziesiąt osiem w głowę, więc wygląda na to sto siedemdziesiąt jeden w robala. Dobra, tutaj dziewięćdziesiąt osiem, ale zobaczcie, jakie to jest... Ej, to jest mega szybko strzelne. Ja wam nie chcę nic mówić, ale patrzcie, to jest mega szybko strzelne. Okej, wyładował się. To jest naprawdę moc. Ej, to jest naprawdę mocny przedmiot. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę mega op. Przetestujmy to jeszcze w inny sposób i zobaczmy to naładowanie. Jak to... Czekajcie, czekajcie, bo to trzeba tak naładować i teraz strzelić. A, i widzicie, to też wybucha zaraz obok. Ty, dlaczego mnie tutaj... E, czekajcie, <laughs> czekajcie, ja już spadam. I zobaczymy jeszcze, jak to wygląda na, na tej dużej e, kulce. Bo jak widzicie... A nie, nie, tak nie chcemy. Tutaj ładujemy. Dobra, i strzelamy. Aha, czyli to jest wybuchowe obok. Widzicie, nie dość, że... Strz- Ej, to to po ile będzie strzelać w naszych przeciwników? Zobaczcie tutaj. To jest naprawdę mocne. Słuchajcie, ta broń może być jedną z najlepszych broni w ostatnim czasie. Zobaczmy jeszcze tam. No jest to mocne. Także słuchajcie, jako że Megazorda jeszcze nie ma, jak on tylko się pojawi, tak jak wspominałem, na pewno nagram wam z tego odcinek. I na sam koniec koniecznie wbijajcie na ten kanał, ponieważ tutaj za niedługo pojawi się pierwszy film, który możecie zobaczyć pode mną.